Cypher to bezdyskusyjnie najlepszy sentinel w Valorancie, co potwierdza to, że jest najczęściej wybierany na rankedach. Jego trapy, cage oraz kamera pozwalają na bardzo dobrą kontrolę mapy i gry na wysokim poziomie nawet w te gorsze dni, gdy aim nie domaga. Dlatego w tym odcinku z serii Od zera do pro playera zobaczycie, jak uczę moją narzeczoną grać właśnie Cypherem. Czemu rozwaliłaś mikrofon? Ja nawet jestem, ja nawet jestem spokojny przy tym, co tu widzę.
Co? Nie widziałam!
Jazda, rozumiesz? Opowiedz nam proszę, co zmieniło się od ostatniego coachingu przez najlepszego e, gracza w Europie, czyli Kajaka.
Nie zmień... Nie, nie powiem, że nic, ale ja nic nie grałam. Nic nie grałam, bo nie... To był bardzo intensywny tydzień. Przed chwilą zagrałam sobie dwa rankedy na rozgrzewkę i na jednym zagrałam Yoru i grałam na Ascencie i robiłam te line-upy, które mi pokazywał. Te flesze, te tepeki i serio byli w szoku. Tak.
Ajajajajajajajajaj.
No smutno to wygląda.
Nie no, w sumie jesteś na zero, nie?
No nie.
Czemu ty zostałeś plus dziesięć minus dwadzieścia trzy? Co jest?
No patrz, jaki performance tragiczny.
No to prawda akurat. Ej, czyli tu...
Na tym drugim meczu, gdzie grałam...
Czekaj, czekaj, czyli ty nie grałaś w ogóle od coachingu Kajaka?
Nie, w ogóle. Nic.
Okej, czyli nie ma żadnych progresu ani regresu. Dobra, czyli regres jest po prostu, bo nie graliśmy w grę, czyli za mało gry, okej.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Ale, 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 ale. Twoja kariera dzisiaj nawiązuje do naszego yy, coachingu. Co my dzisiaj będziemy robić? Ponieważ zagrałaś mega gówno na Cypherze, dlatego dzisiaj robimy Cyphera.
Zgadza się, to była postać wybrana przez Kajaka, więc dzisiaj lecimy z Cypherem. Ja ostatnio pierwszy raz zagrałam Cypherem, bo moje truło mi kazało, ale szczerze, mega spoko postać. Nie znam za bardzo line-upów, tyle co mi tam Olitka w trakcie pokaże, no ale chciałabym poznać więcej, bo im więcej line-upów, tym lepsze umiejętności, mogę je wykorzystać.
To są setupy, nie line-upy. Ale tak jak ci tłumaczyłem, najlepiej będzie, jak sama zrozumiesz, jak najlepiej ten setupy kłaść. Okej, są jakieś takie na YouTubie i tak dalej, ale generalnie musiałabyś poświęcić bardzo dużo czasu, żeby się nauczyć bardzo dobrych.
Dobra.
A tak to jak zrozumiesz, to możesz sobie te setupy kłaść bez problemu na każdej mapie. Nawet nie wiem, jak nowa mapa wyjdzie, to będziesz wiedziała, jak je postawić, żeby po prostu, no, tych przeciwników zaskoczyć tymi trapami, tak? Przechodzimy sobie na custom i będziemy tłumaczyć po prostu, co ten Cypher potrafi. A potrafi dużo rzeczy. Cypher jest dobrym sentinelem. Niestety dostał nerfa, ale wydaje mi się, że na twoim elo to będzie dominował, jeśli dobrze nim zagrasz. Pierwsza sprawa to są trapy, tak? Trapy dajemy sobie i tak jak ci tłumaczyłem, okej, są spoko na B-main, ale one są zawsze obvious. Jeśli ktoś podejdzie na shifcie do B-maina, to już wie, że tutaj jest. Więc zawsze chcemy sobie te trapy dać jakoś dalej. Chociażby nawet takiego sobie trapika dać, albo, albo na przykład takiego, bo pamiętajmy, że tu można sobie skanować, nie? Więc yy, nawet jeśli byś stała sobie C T i ktoś wejdzie w tego trapa, to na spokojnie możesz sobie skanować. Więc to jest pierwsza kwestia, żeby zrozumieć, jak yy, kłaść te trapy, żeby nie dawać ich rzeczywiście na samo wejście, no chyba że Nie będziecie mieli w danej rundzie kontroli na danym tym, na danej powierzchni, czyli na przykład macie mid odpuszczony, no to ty sobie dajesz tego trapa, żeby sobie go kontrolować i da, grasz sobie pod y, spike side B na przykład, nie? Więc to takie rzeczy się zdarzają po, po broniącej stronie, zaraz przejdziemy też do atakującej stronie. I co te trapy robią? No trapy robią tak, że pokazują po prostu przeciwnika, jak w nie sobie wejdziemy. Z tym, że jest jedna rzecz, jeśli przeciwnik ich nie rozwali yy, wystarczająco szybko, to ten trap ich stunuje. Możesz sobie wejść w niego. No i tak, jest zestunowany i cały czas ja cię widzę, nie? Cały czas jesteś e, oznaczona, więc ja cię mogę po prostu sobie łatwo zabić, nie? Trapy najlepiej działają w połączeniu z, z twoim cage'em. Cage to jest, to jest to, nie?
Okej.
Cage to jest to. Dlaczego działają najlepiej z twoim cage'em? Ponieważ jeśli, dajmy na to, nie wiem, nawet masz takiego trapa, nie? A grasz sobie na C T, nie? To jeśli gość ci wejdzie w trapa, a ty go pikniesz, to on cię może cały czas zabić. Ale generalnie chodzi o to, jak ktoś ci wejdzie w tego trapa, od razu włączasz cage'a i sobie skanujesz na przykład, nie? Czekasz sobie za ścianką, chillujesz sobie, nie wiem, na przykład na kamerce sobie patrzysz, nie?
No, no.
I w momencie, gdy, gdy gość, widzisz, że gość sobie wejdzie albo rozwali twoją kamerkę, to sobie czekasz, aż wejdzie w twojego trapa. Jak wchodzi w twojego trapa, dajesz cage'a i kasujesz go po prostu.
No, to o tym mówię, że ty tak mega wierzysz we mnie, że ja tak szybko to zrobię.
No tak, dokładnie tak. Szczególnie, że na tym elo ludzie nie będą reagować na te, na te trapy. On trwa bardzo, on, znaczy nie bardzo długo, ale długo. Jak na to, dużo, dużo dłużej niż na przykład smoke jetki. No, no widzisz, czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No bardzo długo, nie? I jesteś w stanie zdefować spajka też na raz na tym cage, w tym cage'u. To to jest ważna, to jest ważna informacja akurat, no.
O, serio?
Te cage'e możesz sobie też używać jako nawet smoki, nie? Grasz na czas, słyszysz, że jadą B i dajesz sobie takiego cage'a i masz przewagę, jeśli goście przez to przechodzą. Dodatkowo o cage'ach to to, że słychać, jak przeciwnik przez nie przechodzi. Jeśli sama przez nie przechodzisz, dajesz sobie cage'a i możesz sobie przejść na przykład do lewej, to oni nie słyszą, ale jeśli przeciwnik przez nie przechodzi, to słychać, nie? Co do cage'y, to już e, zaczepiamy o kolejny util, o kamerę. Można je odpalać z kamery.
Co?
Tak. Możesz sobie odpalać, klikając na nie po prostu. Najlepiej nie dawać kamery takiej, jak dawałem przed chwilą, na przykład tu na widoku, nie? Tylko dać taką kam- Tak, taką kamerę, która, wiesz, możesz sobie na przykład właśnie tak zrobić, tak jak ja na przykład mówiłem, że grasz sobie tutaj, grasz sobie setupikiem i widzisz, jak podchodzą, widzisz, że już są blisko, odpalasz sobie cage'a i czekasz, aż wejdą do trapa, nie?
Bo mogę ją łatwo zestrzelić.
I sobie ich kasujesz.
Ej. Szczerze?
No?
Mega mam ochotę zagrać tym Cypherem. Mam taką chrapkę na niego. Wydaje mi się, że...
A ugotujesz trochę na nim?
A mogę!
Ważne jest to, i to wydaje mi się, że będzie najważniejsze dzisiaj i o to mogę się denerwować, bo teraz ci mówię wcześniej.
Poczekaj, czekaj, czekaj, muszę się skupić. No.
Pamięt, nie ma opcji, że ty stoisz na spawnie. Tu jest tak mało czasu, żeby się rozłożyć, że ty od razu lecisz i rozkładasz setup.
Ale ja, kochanie, nigdy na spawnie nie stoję.
Ty zawsze stoisz na spawnie.
Pomówienia. I teraz tutaj pan wszystkie...
Więc od razu lecimy i rozkładamy setup. Ult Cyphera, no to chyba wiemy, jaki jest.
No, ale
Nie mogę teraz tego zrobić, bo jest po rundzie, nie? Ale generalnie to jest po prostu rzucę, ściągnięcie kapelusza z głowy i pokazanie pozycji wszystkich przeciwników. No tak, to na, na ciało.
to nie jest tak, że randomowo se rzucam kapelusz,
Na ciało. Na ciało musi być, na, na dead ciało, to jest...
ale to, to musi być z enemy.
Z enemy, z enemy, no. No i teraz przechodzimy do ataku, bo to jest całkowity, całkowicie inny gameplay, jak gramy w, po ataku Cypherem. Twoim zadaniem jest na pewno rozłożenie trapów na plecy. W momencie, gdy, nie wiem, twoje, twój team gra na A, no to nie musisz dawać trapy na A, nie? Trapa na A. Wystarczy, że go dasz na B e, i dajmy na to, kontrolujesz sobie mida. Ty raczej będziesz sobie częściej chodzić sama. Będziesz sobie raczej częściej chodzić sama, chyba że twój team nie będzie sobie radzić. No i ważne, żeby... Mm, kamerka jest po to, żeby zbierać informacje z mapy, nie? Jeśli chcesz sobie przejść na przykład przez mida, to dajesz sobie cage'a, możesz sobie to odcinać. Jakby tu jest dużo, dużo rzeczy, nie? Co możesz sobie robić. Ale generalnie ja ci będę też, ym, jeśli chodzi o lurkowanie, to jest ciężka rzecz, żeby dobrze lurkować, ale będę ci podpowiadał. Będę ci podpowiadał, trzeba być na pewno cierpliwym. I to jest kolejna kwestia, którą musisz zapamiętać, czyli tak, po defie nie stoimy na respie, rozkładamy się, po ataku jesteśmy cierpliwi.
Kochanie, kochanie, kochanie,
Cypher musi być cierpliwy, no.
ile lat mnie znasz?
dziesięć.
I ty wierzysz, że ja będę cierpliwa.
Jeśli ci powiem, to mi się wydaje, że możesz nie być i tak cierpliwa.
Otóż to.
Ważne, ważne jest to, jak dajesz te trapy, to żeby sobie tak kucnąć i żeby w głowę było jakby nacelowane, to wtedy jakby nie ma szans, żeby to przeskoczyć.
Jak mam kamerę i widzę kogoś na tej kamerze, to mogę kliknąć, ale co to robi?
No. Właśnie, właśnie, właśnie. Całkowicie o tym zapomniałem. No kamerką możesz sobie kliknąć, strzelić. Tu widać po prawej na dole, że się odnawia ten strzał. Jest taka kreska i zaraz możesz się...
A, czyli tylko jeden jest.
Tak, tak, tak. I możesz sobie znowu teraz strzelić.
Okej.
No i co?
No.
I to oznacza przeciwnika, nie? On go co jakiś czas, jak nie wyciągnie sobie tej lotki, bo to jest lotka w nim, on musi sobie ją wyciągnąć, to go oznacza po prostu. Tika go tak co jakiś czas.
Dobra, dobra.
Bardzo rzadko, nie? Ale to jest na przykład denerwujące. Bardzo często sobie po ataku, z, jak masz oczywiście kamerę, dawaj na spajka. Jak będziesz w klaczu, to będziesz kontrolować, czy on defuje, czy nie. Zadanie będzie proste, bo zadanie będzie polegało na tym, żeby jak twoi przeciwnicy będą wjeżdżać, żebyś zabiła dwie osoby na z cage'em, z cage'a.
Czyli, yy, ale dobra, dobra, dobra. Czyli to, co tutaj pokazywałeś mi.
E, tak, i nazwamy je tak tematycznie w sumie, sama wspomniałaś o tym, Bigos. Zagranie, zagranie Bigos po prostu. Czuję, że tak, albo będzie maksymalna klapa, albo będzie maksymalna de destrukcja. O, ej, ale pamiętaj, że jak zrobisz ten challenge, to wygrasz tysiąc VALORANT Pointsów.
Ale musi być...
Tak, ten challenge Big Ass jest od tysiąc VALORANT Pointsów dla ciebie.
Dobra, co kupujemy w pierwszym? Trapy?
W pierwszym kupujemy Ghost, Cage i Trap. Idziemy na B. I play B, powiedz.
Co?
I play B, powiedz!
I play B.
Rany boskie, tu kamera do lewej, do lewej, do lewej, do lewej, na okno, na okno, na okno. Do lewej, tu, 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 nie, do lewej, do lewej jeszcze.
Tu?
Do lewej, na lewa framuga, tu, no. Bo masz informację z, i, i trapa, no, sobie trap, tripi trapa daj jakiegoś, no.
Idzie ten?
Dobra, daj normalnego, daj normalnego na wejście po prostu. No, daj sobie normalnego, tak, git. I stój sobie na kamerce. Patrz, dwie strony możesz naraz patrzeć. Lewo, prawo.
A!
No nie, dwie strony naraz możesz. Nie musisz tak. No, ja pi...
Ty, serio?
O, o, weź, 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 wyłącz, wyłącz, wyłącz.
Jak wyjść?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dobra. Oni odwalowali w ogóle pakę, ale twoi dojeżdżają. Nie, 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 no zobaczcie, twoi są, minimapa!
No widzę.
No to czemu ty patrzysz plecy, jak tam nikogo nie będzie?
Żeby ich wesprzeć.
Cofnij, cofnij, cofnijmy, cofnijmy. Sprawdź kamerą, czy weszli. No, no nice.
Good job.
Bardzo panicznie, bardzo mm, nie, niepewnie. Okej, bardzo niepewnie i bardzo panicznie, dobra. A tak to jest okej. Jedna ciekawostka, może nie ciekawostka, ale yy, wskazówka dla ciebie. Pamiętaj, żeby nie grać w takich pozy- nie wchodzić yy, w to wyłączenie I S O, bo to teraz wyłącza abilitki, czyli on, on cię wyłączy i będą mogli wejść na site.
Mhm.
Może zagramy sobie samym Ghostem, ty jesteś dobra z Ghostem. Cage, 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 jak odpalisz?
O nie! Zapomniałam, że on się od razu, wiesz, wyrzuca.
Drugiego, drugiego trapa nie użyłaś.
A gdzie go dać?
No. No a gdzie najlepiej? A jak użyjesz go, a jak zabijesz tego trap, na ten, ten trap? Jest A, jest A, jest A, jest A.
Oni są tam.
Weź kamerkę.
Zabrać?
Nie, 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 tylko kamerka weź, tylko kamerka weź. Nie musisz tak zbierać, bo to zbyt dużo czasu. Tylko kamerka i jazda. Jedź, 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 bo oni na sajcie już są. Może być tu jeden, ale musisz jechać, przyspieszyć. Trapa na plecy tu możesz dać, na lurka. Przeskoczy go, ale dobra. Plecy uważaj, sprawdź te plecy, sprawdź te plecy. Jest C T, jest C T. By, by, pomóż mu, pomóż mu, pomóż mu, pomóż mu, pomóż mu!
D.
No ale, ale pomóż tu to nie znaczy, że pikuj go i cię wywal za zero.
Ja tak rozumiałam.
Nie no, pomóż mu to znaczy, że zagraj, pobejtuj dla niego cokolwiek. Ale widziałeś, że ta Sage nie mogła ci pomóc w, w żaden sposób.
Ale yy, popatrzyłam kamerą i go zaczęłam.
Poczekaj, spokojnie, spokojnie. O, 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 o! Dobra.
Tak.
Dobra, jest jeden. Spokojnie, spokojnie, jest git, jest git. Spokojnie. Nie denerwuj się, bo to, to jest na razie to jest taka, taka jazda, że to jest szok. No, trap, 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 trap nie był. Nice.
Nie, chciałam się schować właśnie.
Dobra, dobra, jest okej, dobra runda, dobra runda.
Ale dobra, dobra, ale dobra.
Tylko strasznie panikujesz. Wiesz co, może zrobimy teraz? Agresywną kamerkę B-main. Jakbyś postawił...
Dobra.
Daj tu trapa do prawej, na, do lewej, na market. No, da, bliżej, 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 bliżej. No, tak, git. I jedź na B. Daj kamerkę agresywną. Do lewej, do prawej. Tak, no, tak, tutaj. No włącz, halo. Co jest?
Sorry.
Sprawdź kamerę. A, rozwaliła, okej, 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 okej.
Nie mam jak. No nie mam jak, rozwalili.
To cofnij, cofnij, cofnij. Nie panikuj.
Nice. Może być blisko, więc sobie po prostu leć na pełnej z bronią.
O nie!
No mogłaś trafić. No dał ci tutaj szansę. Dał ci tutaj szansę, żeby trafić.
Nie, no ja gram jak bot!
Ej, bo to co się stało? Czemu pikujemy przed setup? Nie chcemy pikować przed setupem. Kurczę, molek. Nie słychać cię jak coś. Chyba rozwaliłaś coś, bo strasznie był dźwięk jakiś rozwalający. Czemu rozwaliłaś mikrofon? Możesz sobie, możesz sobie tego z marketa, w markecie zagrać? Nie, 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 ten co wystaje, ten co wystaje. Jaki dawałaś wcześniej? Halo?
No co?
No nie, no nie taki dawałaś. Wystaje do końca, do prawej, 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 do prawej.
Co?
Tu, do lewej.
Aha! No to już muszę iść tam.
Dobrze, postawiliśmy trapa przynajmniej dobrze. Pff. Idź.
Co myślisz?
Piknij tu, no. Do prawej, do prawej. Co? Gdzie my patrzymy? Tu mamy gościa.
No co?
No na minimapie go widzieliśmy, że jest przed nami. A ty celownik do sajtu.
Ja nie widziałam!
Trap tu o tą zieloną, do lewej, do lewej, do lewej, do lewej, tu. Nie, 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 do lewej jeszcze, do, do sajta jak się wchodzi, do sajta jak się, do jeszcze do lewej, do sajta jak się wchodzi, do sajta jak się wchodzi, na wejście i na elbow, i na elbow, na elbow, na elbow jeszcze, na wyjście, na wyjście z elbow, niżej, no, niżej, niżej, bliżej, bliżej, bliżej.
A, no dobra, no.
I C T gramy, C T gramy, za B S-em. Spuszujemy sobie A, spuszujemy sobie A. No spuszuj A, halo! No halo! Ej, słychać mnie? Czy mnie przerywa?
Ja jestem... Ale gdzie on jest?
Shift, shift, shift! Ult, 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 ult.
On jest na B!
No tak, to jest na B. Ej, odmutuj mnie, kochanie, bo, bo, bo musimy grać normalnie. Czemu mnie...
Ale ja cię słyszę!
To czemu mnie nie słuchasz? Shift. Albo dobra, musimy chyba przyspieszyć. Przyspieszyć, no. Nie sprawdzamy tu w ogóle nic. Lećmy na pełnej, ale sprawdzajmy sobie kąty. Dobra, ładuj tu. Ładuj tu headę po prostu. E, to takie chodzenie w lewo, do prawo, do smoka, ty. Widzimy trzech, jak już wbiłaś trzech, to schowaj się do tym smoku. No przecież nie pikujemy na trzech. Po co chcemy walczyć? Trzy na jeden? Dobra, zmieniamy taktykę. Idziemy A, dajemy tutaj trapa, tu, ale tu na wejście, tu na, na wprost dosłownie.
Tu?
Mhm, tak. I drugiego dajemy na elbow. No nie, bardziej wystający. I gramy sobie side.
A, mogę dać tu?
Możesz, możesz. Prawo, prawo ze... Ze smoka może wyjść prawo. To tylko tam może wyjść ze smoka. Tylko tam. Nie wyjdzie ci tu na wprost. Tylko tam może wyjść ze smoka.
Spokojnie, Laura, oddychaj, oddychaj, Laura, oddychaj, Laura, oddychaj!
Musi, musisz, us- musisz się uspokoić, bo to jest tragedia, szczerze. Ja, ja nawet jestem, ja nawet jestem spokojny przy tym, co tu widzę.
No wiem!
Naprawdę mnie zaraz krew zaleje. A wtedy to już będzie koniec.
Nie zaleję!
Sorki, że przerywam oglądanie, ale wszystkie odcinki są nagrywane na moich streamach, które są codziennie od czternastej. Więc jeśli chcesz oglądać wcześniej, link masz w opisie. Dawaj, dawaj, pewność siebie, hedzik. To nie było pewność siebie.
Nie no, było pewność siebie, ale no nie dałam hita, no.
No, no nie, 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 nie przygotowany miałeś celownik tam na nim. Tylko dałaś jakby celownik przygotowałaś po tym, po piknięciu.
Nie no, co?
Chyba słyszymy B M dużo, co? Chcemy wykorzystać tego trapa? Uważaj, ult, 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 uważaj.
No, ale też ult jest, halo.
Nie. Dzisiaj to nie jest dla mnie dzień. To nie jest Cypher dla mnie.
Podskocz, podskocz, jak ci nie działa, to podskocz. Nie ta strona.
Laura, nie słuchaj się Kereme, tylko intuicja jeszcze jest najlepsza, będziesz pierwsza, ko prawda od końca leto się nie liczy.
Dziękuję za za dyszkę dla Laury. Zuzia cię ten spropsowała, że intuicja się liczy. Będziesz pierwsza, ale od końca i to się nie liczy.
Dziękuję, Zuzia, w takim razie. Dziękuję, dziękuję za wiarę, nie?
Sprawdź kamerą sobie, tak dla info, okej. I wejdziemy, no, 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 podejdź, podejdź, podejdź. Na plecy mu wejdziemy. Mamy go, no.
Nie no!
Kurde, spokojniej.
Dlaczego ja nie mogę tego Feniksa zabić?
Ale spokojniej. Jakby, jakby nagle, jakbyś ty była w szoku totalnym, że on tu jest. A ty wiedziałaś, że on tu jest.
No nie, wiedziałam.
Dobra, wiem co. Efekt placebo robimy. Daj escape, general i dajemy zero trzynaście.
Co?
Tak, a efekt placebo. Z- zmniejszamy sensa, bo tutaj mogłaby zabić. Let's go. O kurde.
Nie, no sensu teraz.
No teraz jest... Robicie to. Graj, graj. Graj, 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 graj. Co to było? Bierzesz broń od ra...
Chciałam broń wziąć.
No dobra, ale ty poszłaś do przodu, patrzyłaś w ścianę, dopiero potem zawróciłaś, wzięłaś broń. Sage cztery razy by umarła i by się jej nie pomogła. Dobra, skupka, bo tu no... Ja nie wiem. Jazda, rozumiesz? Trzeba się skupić, bo ty śpisz teraz.
No jestem trochę śpiąca.
No nie śpiąca, tylko lecimy. Do lewej tą kamerkę lepiej sobie dać. Do lewej, do lewej, do lewej, do lewej.
O?
No na, na bok, na bok lewej, na bok lewej. Bok, lewo, lewo, bok.
Dekadax. dwadzieścia złotych. Co się stało, że Laura w sufit celuje?
Yy, nie wiem, co się stało, ale patrz teraz.
Słyszę do prawej.
Nie, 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 nie.
Cicho.
Po co, po co? Po co tracisz czas? Właśnie przez to, przez tego trapa zginęłaś. Niepotrzebny w ogóle trap.
No wiem.
Co ci daje ten trap? Ale i tak ładny head, i tak nice try, nice try, nice try. Dobra. Dobra, nice. Kamerkę daj na pakę, kamerka na pakę. Nie, nie, na pakę, na pakę, na pakę, na pakę!
Jak?
Uczyłem cię, na pakę! Bezpośrednio na pakę!
Czekaj!
Podejdź, podejdź, tu, podejdź, podejdź, nie, do lewej, do lewej, plecy! Ulta zabijesz!
Cicho, cicho, cicho!
Flash może być?
Gdzie jest?
Nice. Feniks, Feniks szedł plecy, zultował z pleców.
Wiem!
Wchodzisz do lewej strony, zabijasz go w plecy, jest win runda. Bo kończył mu się ult, tak? Ładnie. Ult, ult, ult. Ult na nim. Mhm. No, no, no. No zultuj. No, halo.
Nie! Dobra, ale ja ci powiem, bo nie mogłam znaleźć X-a na klawiaturze.
Nice try. Wiem, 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 bo ty miałaś nacelowane, tylko X-a nie klikałaś, wiem, ja wiem o tym. I to jest twoja wina, to nie jest moja wina, że ci sko- Od razu ult, od razu ult powiedział.
Wiem!
Wyświetlają ci się takie znaczki nad tym i wiesz wtedy, że masz ulta. Okej, daj jakieś trapika na pakę. Na pakę daj trapika jakiegoś, jak możesz. Dawaj, no. Cage'ik na siebie. No nie tu, no nie, no nie, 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 żebyś trapa użyła, halo. No żebyś trapa użyła, teraz masz smoka, więc jest git. Nie, nie włączaj, jest, jest okej, jest okej. Czekamy sobie po prostu. Nie, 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 no ty chcesz zeskanować trapa, halo, halo, no trapa masz!
Zepsuli trapa.
No teraz tak, ale...
Good job.
No po to tu jesteś, żeby trapa se zabić, a ty się chowasz!
No, ale ty... No dobra, ale wiesz, co ja zrobię, chciałam zrobić?
No, no, no.
Schować się, żeby jak spadnie smoke, żeby nie być wychylona i żeby nie musieć od razu włączać trapy tego, cage'a.
No. Ale masz kej... No to, no to nie, no włącz sobie od razu, bo to już koniec rundy był. To już bez sensu, żeby to koldować.
Właśnie o to mi chodziło, żeby właśnie w razie W tego nie włączać od razu, ale jak myślisz, że lepiej włączyć?
No nie, od wtedy od razu włączasz, bo wiesz, słyszałaś, że on nie miał czasu, to był plant, to musiał lecieć po prostu. Masz drugiego cage'a, masz drugiego cage'a. Włącz cage'a drugiego i wejdź w niego, wejdź w niego, wejdź w niego. Nice, dobra.
G G. Oh my god!
Ja pierdzielę. Ej, przysięgam, mam wrażenie, jakby ten ranked trwał cały pieprzony dzień, nie?
Ja też, ja też, oh my god, oh god.
Masakra! To było zbyt ciężkie, nie? Naprawdę. Kosztowało mnie to niemało energii, naprawdę.
Ja, ja jestem zmęczona fest, tak szczerze, nie? Jestem zmęczona fest.